Witajcie, znajdujemy się w Galerii Wisła w Płocku, gdzie odbywa się turniej BEST Lan. Obok mnie jeden z zawodników Delty, Sebastian Furman, czyli BS7.
Cześć.
Przed chwilą tutaj mieliśmy małe problemy z prowadzeniem wywiadu, ale teraz ta wersja już na pewno jest dobra. Sebastian, powiedz mi, jak wygląda sytuacja teraz w drużynie, jeżeli chodzi właśnie o turniej? No wiadomo, będę Cię pytał głównie na razie o to, później przejdziemy do pytań takich związanych z Deltą, ze zmianami. Jaka faza turnieju, gdzie wy się znajdujecie?
No, znajdujemy się w tym momencie w drabince przegranych, dokładnie w finale. Czekamy na naszego rywala, którego poznamy dokładnie, nie wiem, gdzieś za 40-50 minut. Jak się zakończy mecz Gameburg z PGC bodajże i później właśnie wygrany z tego meczu zagra z Fear Factory i wtedy poznamy naszego rywala, z którym zmierzymy się w finale.
Kogo chcielibyście tam właśnie mieć obok siebie, podczas żeby rywalizować z nim?
Szczerze to obojętne mi to, ale najbardziej chciałbym się zmierzyć z Fear Factory i udowodnić właśnie, że jesteśmy lepsi od nich i pokazać, że zrobili źle odchodząc od naszej trójki teraz już.
Mówisz o THS-ie i Benie.
Dokładnie tak.
Dobra, powiedziałeś mi tutaj o fazie playoff, a jak wyglądało to wcześniej? Jak wyglądała wasza grupa? Kojarzysz? Jak właśnie przejście? Czemu się tak uśmiałeś?
<laughs> Czekaj.
Chwileczkę, telefon. Dobra, tego nie było. Pytanie związane z grupą.
Możesz powtórzyć, bo...
Tak, z grupą. Jak to wyglądało w grupach? Jak się dostaliście do fazy playoff?
Znaczy na początku czekaliśmy cały dzień, żeby rozegrać grupy, po czym admin stwierdził, że nie zdążymy rozegrać tych grup i mamy przyjechać na drugi dzień o 10 i właśnie zagrać resztę meczów z grupy. Więc przyjechaliśmy w niedzielę, stawiliśmy się na 10, rozegraliśmy 3, no nie były to ciężkie mecze, więc poszło nam to szybko.
Pierwsze miejsce w grupie.
Tak, oczywiście. Wszystkie mecze wygrane. Później graliśmy z CFO, ponieważ zajęło drugie miejsce w grupie C, więc drabinka wskazuje na to, że mieliśmy na nich grać.
Kto tam się tak dobija?
Pistolero. Więc na czym skończyłem?
Na CFO.
Ja, właśnie tak. Zagraliśmy z CFO. Spodziewałem się więcej od tej drużyny. Myślałem, że bardziej będą walczyli, ale niestety zdeklasowaliśmy przeciwnika. Nie czułem za bardzo oporu z ich strony, nie wiem, może się chłopaki zestresowali albo nie mieli przygotowanej tej mapy. Następny mecz z PGC bodajże. Z nimi graliśmy w grupie właśnie. Chłopaki nam urwali chyba 10 rund, ale teraz w tym meczu no, wygraliśmy z nimi gładko, bodajże do 5. No, następny mecz to był mecz finałowy z US na trainie.
No, spodziewałem się właśnie z naszej strony, że będziemy lepiej grać, że lepiej nam to wyjdzie. Chcieliśmy zacząć mapę po stronie CT, ale przegraliśmy niestety rundę nożową. Zaczęliśmy w Tero. Pistoletówka niestety przegrana i tak się posypało kolejno kilkanaście rund. Połowa zakończyła się wynikiem 14-1. Myśleliśmy, że w CT jeszcze nam się uda coś nadrobić, ale nie udało się niestety.
Jak bardzo boli cię ta porażka z US?
Szczerze to w ogóle mnie nie boli, bo to nie był znowu tak ważny mecz, jedynie, że po wygranym tym meczu to jest się już w finale, a jeżeli ktoś jest najlepszy, chce być najlepszy na tym turnieju, to musi wygrać z każdym, więc jeżeli teraz byśmy wygrali z jakąś drużyną w finale WB, to będziemy się starali wygrać ponownie z US i pokażemy, że to my jesteśmy na tym turnieju najlepsi.
Okej, zanim jeszcze powrócimy do tych pytań z turniejem, już może samej organizacji niż twoich meczów, waszych meczów. Powiedz mi, jak się gra z tymi waszymi dwoma nowymi zawodnikami, z Darkiem i z Avrilem?
No właśnie Dark bardzo szybko wkomponował się w nasz zespół. <clears throat> Daje w grze różne dobre pomysły. Jest dobrym, znaczy dobrze skillowo gra. Jeszcze myślę, że tak z 2 tygodnie i wejdzie już całkowicie w nasz zespół. A Avril, no troszkę tam odstaje, nie wiem, może dlatego, że nie miał nigdy takiego klanu, jakim jest Delta, bo niestety nie pasuje na razie nasz styl do jego gry. Ale myślę, że tak samo trochę czasu trzeba mu dać, żeby wkomponował się w zespół, żeby zaczął grać na najwyższym poziomie i dorównał do reszty dobrych z polskich graczy.
A ty trochę to ile tak mniej więcej u ciebie jest, powiedzmy, miesiąc?
No nie wiem, no możliwe, no to zależy przede wszystkim od niego, jeżeli się będzie starał, będzie chciał właśnie, żeby było jak najlepiej, to z 2 tygodnie, 3 tygodnie i będzie wszystko ok. Po naszej myśli oczywiście.
A dzisiaj jak na turnieju ta dwójka właśnie grała?
No, bez zarzutów. Dark grał swoje, to co na internecie. Wygrywał tam rundy najważniejsze, które musiał wygrać, a Avril bez żadnych szaleństw. Myślę, że tak samo co grał na internecie. No niestety parę osób zarzucało Darkowi, że na lanie nic nie będzie zabijał, że jest internetowy czy coś w tym rodzaju, ale niestety muszę zawieść te osoby, które tak mówiły, że tak nie jest i Dark nie jest taką osobą, która zabija tylko na internecie. Mógł przyjechać tutaj na ten turniej i się sam o tym przekonać w meczu z CEFO albo z PGC.
Jakieś najbliższe plany, jeżeli chodzi o Deltę, gdzieś się pojawiacie, wybieracie, oprócz oczywiście Ligi Cybersport, prawda? Ale to jest internetowy turniej, internetowa liga.
No, będziemy na pewno w Białymstoku na tym turnieju. Będziemy chcieli tam pojechać. No i jeżeli będą jakieś jeszcze turnieje organizowane w Polsce tak samo, myślę, że na turniejach jakichś zagranicznych to się pojawimy. Jeżeli dostaniemy zaproszenie na owy turniej. No zobaczymy, co będzie, co nam czas pokaże.
A jeżeli chodzi właśnie o te turnieje, czy to zagraniczne, czy polskie, jak też wygląda sprawa kontraktów? No bo jak odchodził THS z Bene, mógłby to jeszcze przybliżyć właśnie, co się konkretnie działo i dlaczego tak się wydarzyło, a nie inaczej. No wiadomo, THS się już wypowiadał, ale jeszcze słowa od ciebie.
Ja szczerze nie wiem nic na ten temat i wolałbym się za bardzo nie wypowiadać.
Czy to po prostu tak odeszli, dali wam znać i tak to się to skończyło?
No mniej więcej, ale to nie było znowu do końca tak, jak ty mówisz.
Okej, dobra, zostawiam w takim razie zmiany w składzie, zostawiam dzisiejszą grę. Jeszcze powracam właśnie do pytań związanych z turniejem. Jak ci się podoba? Miejsce?
No miejsce bardzo dobre, przypomina mi to właśnie turniej cybersportu organizowany w Blue City bądź tam w jakimś innym centrum handlowym.
Tak jak Cybercafe, tak?
Tak, tak. Miejsce ok.
Sędziowie, admini powiedzmy.
No starają się, żeby ten turniej wyglądał jak najlepiej, więc też myślę, że na plus. No i jedyny minus tego turnieju to, że jest mało komputerów i zrobiło się trochę opóźnienie dwugodzinne.
A jak właśnie z komputerami sprawy techniczne? Nie narzekacie na FPS-y?
Nie, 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 jest całe 100 FPS-ów, gra się bardzo dobrze. No nie ma do czego się przyczepić, jedynie do tego, że jest opóźnienie, ale to wiadomo, na każdym turnieju jest jakieś opóźnienie, no ale tutaj jest troszeczkę większe niż zazwyczaj.
Czyli jak na razie impreza na plus z wyjątkiem tego opóźnienia, tak?
Tak.
Cybersport.